Rafał postanowił udawać, że Tomek go pobił.
Chłopie, zostaw mnie, przecież mówiłem ci, że nie chcę mieć z tym nic wspólnego.
Chłopak liczy na to, że jak o napaści dowie się jego mama, rozstanie się z ojcem kolegi.
Oszalałeś!
No musisz, no proszę!
Ja pitole, ty nigdy nie możesz odpuścić.
Nie, nie mogę!
To gdzie miałbym cię uderzyć?
No w twarz! Gościu, co to było? Uderz jeszcze raz.
Dobrze, przygotuj się.
Ała!
Sorry, stary, nie chciałem.
No, tylko że dalej nic nie widać i tylko okulary mam zniszczone.
To daj sobie z tym spokój. A za okulary sorry, nie chciałem.
Norbert, zaczekaj!
Zostaw mnie.
No ale proszę cię!
Posłuchaj, jak powiesz mojej matce, że zniszczyłem ci okulary, to ona mi zastrzeli.
Nikomu niczego nie powiem. A teraz poza tym wpadłem na o wiele lepszy plan.
Co ty robisz? To się dało jeszcze naprawić.
Ale po co naprawiać, jak można całą winę zrzucić na Tomka?
Po co?
No, przecież będzie miał super przypał.
Zwariowałeś.
Masz nożyczki?
Mam.
To daj.
Stary, coś ci padło na mózg.
Jak wyglądam?
Jakbyś się zderzył z ciężarówką.
I dobrze, teraz jak komukolwiek powiem, że Tomek na mnie napadł, to każdy uwierzy.
Rafał cieszy się, bo jest pewny, że wymyślił skuteczny sposób, jak zemścić się na Tomku i jednocześnie pozbyć się jego ojca z życia swojej mamy.
Rafał, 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 co ci się stało?
Tomek na mnie napadł.
Tomek Otrębski?
Tak, za to, że nie idzie przeze mnie na wycieczkę i za to, że powiedziałem mu, że moja matka spotyka się z jego ojcem.
Nie wiedziałam. Poczekaj na mnie pod pokojem nauczycielskim. Znajdę Tomka i zadzwonię jeszcze do waszych rodziców. Idź teraz pod pokój, dobrze?
Dobrze. Co się tak na mnie patrzysz? Ja tylko robiłem to, co musiałem.
Przeginasz, chłopie.
Kto zasłużył na Oscara za grę aktorską i reżyserię? No oczywiście, że ja. Normalnie nie mogę się doczekać, że moja mama przyjdzie do szkoły. W ogóle mnie nie obchodzi, co ty myśli Norbert.
Aż dziw to przyznać, ale żal mi Tomka, jego ojca i mamy Rafała, bo Rafał ich tak wszystkich okropnie urządził. Nie chcę być kapusiem, więc go nie wydam, ale nie wiem, czy chcę się z nim dalej kumplować.